Cześć! Dzisiaj przygotowałem dla Was pierwszy z odcinków o motocyklach przygodowych, czyli tanio i dobrze, jak wybrać motocykl do 15 tysięcy. Ja przygotowałem dla Was dzisiaj motocykl, który świetnie znam. Miałem takie dwa V-Stromy, są to V-Stromy pierwszej generacji, 650 i postaram się Wam przybliżyć ten motocykl. Dlaczego chcę Wam zaproponować właśnie ten model Suzuki, Suzuki DL 650? Po pierwsze, przejeździłem na dwóch moich DL-ach jakieś 50 tysięcy kilometrów. No i z perspektywy użytkownika, serwisanta tego motocykla, myślę, że sporo ciekawych rzeczy będę w stanie Wam o tym motocyklu opowiedzieć. Pierwszy element, za który ten motocykl bardzo polubiłem i Wam będę go polecał, to jazda drogowa. W jaki sposób zachowuje się ten motocykl w warunkach drogowych. Co mogę o nim powiedzieć? Ten motocykl naprawdę jest motocyklem, który świetnie i bardzo stabilnie prowadzi się w zakrętach. Jego aluminiowa rama powoduje, że ten motocykl jedzie po winklach jak po sznurku. Jest motocyklem bardzo poręcznym. Na pewnym etapie produkcji, dokładnie lata 2008-2009, miał swoich konkurentów w postaci Hondy Transalp 700, Yamahy Tenere XTZ 660 czy BMW serii F650 GS, ale ten motocykl górował nad tymi motocyklami na pewno jazdą po winklach. Nie wiem, czy wiecie, był też taki test tych motocykli, których wymieniłem. No i okazało się, że Suzuki DL zdecydowanie wygrywa z tymi motocyklami. No i też niemieccy dziennikarze przeprowadzili swój taki test i V-Strom kilkukrotnie wygrał taki konkurs na najlepszy motocykl winklujący po Alpach. No i to też o czymś mówi. Także w warunkach drogowych ten motocykl naprawdę jest stabilny przy średnich prędkościach, przy wysokich prędkościach. Ja bardzo ten motocykl polubiłem, bo tak naprawdę zjeździłem masę winkli tym motocyklem, niezależnie od tego, czy jeździłem sam, czy jeździłem z pasażerem, czy jeździłem z kuframi. Ten motocykl w warunkach szosowych zawsze szedł jak po sznurku. Czy to były równe asfalty, czy jakieś tam połatane. Ten motocykl naprawdę był stabilny, a kto mnie zna, no to wie, że bardzo lubię dynamiczną jazdę po zakrętach. No i ten motocykl naprawdę daje mega frajdę z jazdy. Oczywiście ten motocykl musi być sprawny, tak? Dzisiaj ten motocykl z 2009 roku, żeby jeździł no tak jak wychodził z fabryki, no to musimy zadbać o parę newralgicznych tematów, czyli serwis przedniego zawieszenia, tylnego zawieszenia, żeby tam było wszystko sprawne, łożysko główki ramy, tak samo kwestia sprawdzenia łożyskowania wahacza, dobre gumy, no i w tym momencie na pewno ten motocykl będzie się prowadził świetnie, niemalże tak samo jakby wyszedł z fabryki. Za co jeszcze go mogę polecić? Świetna osłona przed wiatrem. Suzuki DL 650, nawet na standardowej szybie, dla gościa o wzroście 1,81 m, tak jak Ta szyba w DL-u jest regulowana w trzech płaszczyznach, zapewniał bardzo dobrą osłonę przed wiatrem. Dość szeroka czacha, podwójny reflektor powodowało to, że ten model Suzuki ma dużo lepszą osłonę przed wiatrem niż kolejne nowsze generacje Suzuki DL. Kto jeździł DL-ami, na pewno to potwierdzi. A jeżeli do waszego motocykla wrzucicie jeszcze jakąś szybę typowo turystyczną, choćby GV Airflow, to naprawdę ten komfort podróżowania na długich dystansach jest bardzo, bardzo dobry, jeżeli chodzi o osłonę przed wiatrem. Niejednokrotnie mi się zdarzało tak na strzał przejechanie 800 km, gdzieś tam powiedzmy był to tranzyt nudnymi autostradami, tak, bo czas urlopu no, był nie z gumy, więc czasami te nudne przeloty trzeba było wybrać drogami szybkiego ruchu. No i tam Suzuki naprawdę przy dużych prędkościach z tego typu szybą turystyczną i tej generacji motocykl naprawdę sprawował się bardzo, bardzo dobrze. Co jeszcze mogę dodać, jeżeli chodzi o tematykę tutaj jazdy drogowej? Silnik Suzuki, no być może nie ma jakiejś tam oszałamiającej mocy i przyspieszenia, ale kto właściwie kupuje ten motocykl, to nie oczekuje tutaj przyspieszeń tak jak w motocyklach sportowych. Jest to żwawy motocykl, jeżeli ktoś chce dynamicznie nim jeździć, też da się to jak najbardziej zrobić. Zużycie paliwa w tych motocyklach to w zależności od stylu jazdy, obciążenia od 4,5 do 6,5 litra. Tak było w moim przypadku. Mimo że Suzuki DL650 jest zaprojektowany jako motocykl raczej szosowy, powiedziałem dzisiaj na wstępie, że chcę Wam zaproponować motocykl przygodowy. Tak, nie mylę się. Suzuki DL650 to także motocykl, którym da się jeździć nie tylko po szutrowych drogach, nie tylko po nierównych asfaltach, ale naprawdę po założeniu opon terenowych, ustawieniu właściwego ciśnienia w tym ogumieniu, tym motocyklem też można naprawdę całkiem nieźle wojować w terenie. Ja wszystkie moje V-Stromy troszeczkę tam zawsze zbroiłem w kierunku jazdy terenowej, bo oprócz tego, że uwielbiam jeździć po winklach, to ciągle mnie gdzieś tam ciągnęło, żeby skręcić gdzieś boczną drogę. No i czasami pakowałem się w kłopoty, więc też bardzo często okres jesienny, wiosenny do mojego DL-a wrzucałem opony kostkowe, najczęściej to były Continentale TKC 80 albo Michelin Anakee Wild. No i na tych oponach ten motocykl naprawdę nieźle sobie radził w terenie. Oczywiście gdzieś tam zawsze coś dłubnąłem w tym motocyklu, jak mimo że prześwit DL-a nie jest zbyt duży, no to zawsze coś tam kombinowałem, wrzucałem kości, które ten motocykl podwyższały o jakieś 30 mm.
Przerabiałem zawieszenie w przednim motocyklu, ale pierwszy mój DL z 2004 roku generalnie był niedłubnięty w żaden sposób i też na oponach kostkowych latałem tak samo dynamicznie i szybko razem gdzieś tam z kumplami na Transalpach, na Afrykach. Penetrowaliśmy tutaj Kaszuby dookoła, no i nie było najmniejszego problemu, żeby za nimi nadążyć, a wręcz przeciwnie, to bardzo często oni gonili mnie. Mimo że Suzuki nie planowało, aby ten motocykl był motocyklem terenowym, tylko typowo drogowym, mimo wszystko ten motocykl da też się wykorzystać nie tylko do jazdy szutrami, ale w troszeczkę ambitniejszym terenie. Przygotowałem też dla Was materiał, który dołączymy do tego dzisiejszego filmu, który Wam pokaże, jak można zmodyfikować szybko i niedrogo tego DL-a 650, żeby tak samo żwawo jak Afryki, Transalpy, czy nie wiem, GS 800 śmigał w lekkim terenie i nie tylko. Jak poprawiłem fabrykę, żeby motocykl Suzuki był rzeczywiście motocyklem adventure'owym i turystycznym. Wymieniłem szybę na szybę GV Airflow. Ta szyba bardzo fajnie chroni przed wiatrem na długich dystansach, a przy jeździe w terenie nie ma problemu, żeby szybkim ruchem zdemontować lotkę, która tutaj jest. No i na takiej krótkiej szybie można już gdzieś tam w tym terenie bardziej ambitnie tym motocyklem sobie latać. Co zmieniłem w kierownicy? Wiadomo, kierownica do jazdy terenowej na stojąco, żeby się jeździło wygodniej. Poszła 3 cm do góry. Oczywiście wszystkich przewodów wystarczyło w zupełności, czy to od rolgazu, czy od klamki sprzęgła, czy przewód hamulcowy. Nie było potrzeby ingerować dodatkowo. Oprócz tego pojawiła się rozpórka, która przy jakichś glebach zapewniała większą sztywność kierownicy. Tu jest kierownica stalowa 22 mm, więc ta rozpórka zdecydowanie poprawiała sztywność tej kierownicy. Solidne gmole w formie klatki wykonała firma Barxon, kolega Ostry z forum Transalpa. Nie są to żadne GV, nie są to żadne innej marki, która specjalizuje się. Jest to zrobione typowo gmole pod jazdę terenową, które bardzo konkretnie chronią ten motocykl przed jakimikolwiek glebami. Kolejny element, który zmienił się w tym motocyklu, no to podnóżki enduro. Tak, żeby mokry but nie ślizgał się. No i też do jazdy na długich dystansach te podnóżki obniżyłem o 2 cm, co na znaczący sposób poprawiło komfort podróżowania na długich dystansach. Co zmieniłem w zawieszeniu tego motocykla? W motocyklu wymieniłem kości po to, żeby motocykl podnieść 3 cm do góry i zwiększyć jego prześwit.
Ostatnią modyfikacją, której nie zdążyłem dokonać, była planowana wymiana tylnego amortyzatora. Nie wiem, czy wiecie, ale firma Wilbers produkuje do DL 650 tylne amortyzatory o skoku 200 mm. No i myślę, po tej modyfikacji ten motocykl byłby dla mnie kompletny. Dlaczego Suzuki DL jest tak atrakcyjnym motocyklem do turystyki? Bardzo często te motocykle kilkuletnie, bądź już teraz kilkunastoletnie, określiliśmy sobie budżet powiedzmy do 15 tysięcy na DL-a pierwszej generacji. Te motocykle zawsze jeździły turystycznie i kupując ten motocykl nawet nie będziecie musieli pewnie inwestować wiele rzeczy do turystyki, bo te motocykle na pewno będą miały gmole, jakieś grzane manetki, handbary, na pewno się znajdzie jakiś kufer, być może osłona silnika, bo filtr oleju jest w takim newralgicznym miejscu, że łatwo go uszkodzić. Więc myślę, jak zaczniecie poszukiwania tego swojego DL-a, to naprawdę te motocykle już są całkiem bogato wyposażone, a same akcesoria do tych motocykli też nie mają jakichś zaporowych cen. Więc myślę, że to będzie kolejny atut, jeżeli chodzi o wybór tego motocykla. Częste pytanie zadają sobie nabywcy DL-a, czy ten silnik 650 nie będzie za słaby do jazdy we dwoje. Nie będzie za słaby. Tak naprawdę, jeżeli jeździmy we dwoje, no to też musimy dostosować prędkość do większego obciążenia, więc jazda z pasażerem, z kuframi, no to zawsze jest raczej niespieszna turystyka. No i tutaj jakieś wielkie moce no nie będą potrzebne. Ten motocykl do jazdy we dwoje naprawdę mogę powiedzieć, że jest stworzony. Jego sztywna aluminiowa rama, regulowane w praktyczny sposób tylne zawieszenie, mam na myśli praktyczne pokrętło do zwiększania napięcia wstępnego sprężyny. Bardzo szybko też możemy regulować napięcie wstępne sprężyn w przednim zawieszeniu. Zapewniają naprawdę taką pewną, kontrolowaną jazdę. Wiele innych motocykli no, jest bardziej takich niestabilnych, jeżeli chodzi o turystyczną jazdę. DL uważam, że jest naprawdę bardzo ciekawą propozycją też do jazdy we dwoje. Zaznaczam jazdy turystycznej. Myślę, że przybliżyłem Wam tutaj Suzuki DL650. Jeżeli zastanawialiście się nad wyborem motocykla turystycznego w budżecie do 15 tysięcy złotych. Naprawdę jest to kawał fajnego motocykla, taniego w obsłudze, bezawaryjnego. Ja tymi motocyklami, tak jak powiedziałem, przejeździłem jakieś 50 tysięcy kilometrów i nigdy ten motocykl nie zawiódł, nie miał najmniejszej awarii. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania co do Suzuki DL650, Jak zachowuje się w różnych warunkach drogowych, to na pewno w komentarzach odpowiem Wam na te pytania. Tak jak powiedziałem, 50 tysięcy na tych motocyklach w różnych warunkach, błoto, piach, kręte górskie asfalty, jazda z pasażerem przy różnych prędkościach. DL spokojnie zamykał licznik na pasie lotniska, gdzie kiedyś tym DL-em testowałem jego prędkość, a na szutrach też DL jeździł z prędkościami dakarowymi. Do zobaczenia w następnym odcinku. Subskrybujcie kanał, nie ominie Was kolejna ciekawa historia o motocyklach przygodowych.